Patrzę na YouTube, kiedy wyciągam unikata. Amur Big Fish, Amur niecką rybą, Amur Boss Fish, tak jak oni to pyga. Nie masz miejsca, nie masz kija, a Gygyluv Obama. Jestem wewnętrznym graczem, nie mam czasu na to, żeby ci tłumaczyć bez potrzeby, jak łowi się na spina. A ja wychodzę z toalety, moje wszystkie wędki są łamane, a młyneczka na wędka innych już nie ma. Ej, węgorz, ryba, której tu nie ma, w tych wynikach nie pobiję nawet jeziotr jeziorny z takim jak ty wygrałem, potem mówię S. 7 dni, 700K, hajsu z każdej ryby 7K. Niemcy bogate, a ja biorę laty, za karpiem oglądaję nawet sumy się. Wróciłem z Tyber, a ty masz rybę, gdzie będziemy zrobili razem cały dzień. Jestem Gygyluv mi Gigi, Gigi. Karteczka, chcesz subować. Słucham krzaka albo słucham skorpiona, taka gierka, że pytają, gdzie jest ta życiówka. Na mieście wojna nie ryszwisz. Wszystkie ryby mają Gigi. Całe na czerwono La Casa de Papel, wszystko się zgadza, bo inaczej się tylko robi papier. Ha, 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 ha. Już nie karp XD, to medal karp. Gdzie ta wasza cała straszna tołpyga, bo mam miejsca wytęka jak. Wiesz kto łapie karpie. Wiesz kto ma te haki. Gygyluv GG pierwszy. I jestem jedyny, więc nie będzie już następnych. O, really? Zaliczam życiówkę? Już to stronka, wierzysz angielskim? Niemczech mnie nie nauczyli tego, jak się nęci. Wait, oh, really? Really? Bardziej wkurzający jest młody karp. Kiedyś tylko Czechy i karp, teraz tylko Niemcy. Oni cisną leszcze, GG pro karpiarz, karpli, są dziś słabe brania, wtedy łowisz. Największy w siatce Amur jest, a najmniejszy karpik jest. Nie mam czasu na płocie, bo lubię walczyć se. Karpie mi mówią, karp, bo streamuję tą grę. Poszło kulka, bo to zwabia karpie, nie łowi na to krzaku, ale łowi na to skorpion. Duże liny też można zarobić, ale jeśli chcesz przeżyć, to lepiej weź zarabiaj. Jeśli chcesz przeżyć, to lepiej weź zarabiaj. Mogę ci polecić Sweet Carp, jak Andrena, jeden karpie nie chlanie to wielka ryba. Lecę sobie na Niemcy jak Sonic do Australii. Wiesz, że za karpie idzie dużo szmalu. 6 miesięcy na wędki tak jak napocony karpiarze. Mam nowe młyneczki, ale na kija muszę sobie trochę poczekać. Amur nie Lucin, daje mi kasy jak szczupak z Michigan. Wow, nie mam levela, to robię zadania, ty wisisz mi rybę, yeah, wow. Jadę po wodzie jak hajto po babci, wędkuję dnia do nocy, yeah, wow. Największy w siatce, nikt z was nie zbankrutuje, jak na Alasce, yeah, wow. Cześć, z tej strony Gygyluv, teraz możecie mi mówić jako Gigi, ponieważ tak sobie rozmyślałem, jaką by tu mieć ksywę, bo Gygyluv jest dosyć długą ksywą, więc teraz Gigi to jest moja ksywa nowa. I teraz mija równo rok od założenia mojego kanału na YouTubie. Bardzo się starałem, żeby spełniać moje marzenia, no i w sumie tyle. No. No i w sumie tyle chciałem powiedzieć, no to siema.